Jedna z najważniejszych, decydujących bitew w dziejach świata. Polacy, którzy dopiero co po ponad 100 latach odzyskali niepodległość, musieli już na starcie zmierzyć się z nawałą bolszewicką. Porażka oznaczałaby koniec marzeń o niepodległym państwie polskim, a złowroga ideologia komunizmu rozlałaby się po całej Europie. Jak te decydujące momenty przed i zaraz po Bitwie Warszawskiej relacjonowały ówczesne polskie media? W jaki sposób nawoływano do walki z bolszewikami? Czy w tym czasie ustały spory polityczne? To jest kanał Historia w Mediach. Witam i zapraszam. 18. przełomowa bitwa w historii świata według brytyjskiego dyplomaty Edgara D. Abernona. Właściwie powód do dumy. Tym tematem dziś powinniśmy, w cudzysłowie oczywiście, bombardować obecną opinię publiczną na całym świecie. O bitwie tej powinny powstawać wysokobudżetowe filmy, tak aby widzowie na całym świecie wiedzieli, że Polska w trudnym dla nas momencie potrafiła rozgromić napierającą od wschodu bolszewicką dzicz. Tymczasem, zamiast tego, w zagranicznej prasie Polska kojarzona jest raczej z krajem porażek. Ludzie za granicą Polskę kojarzą z rozpoczęciem II wojny światowej i klęską w kampanii wrześniowej, czy z 63-dniowym powstaniem warszawskim, które zakończyło się kapitulacją. Dominuje również wciąż kłamliwa narracja o Polakach masowo mordujących Żydów w czasie II wojny światowej. No ale skoro przez ponad 30 lat III RP nasze elity polityczne nie miały jasnego, spójnego planu prowadzenia zgodnej z polską racją stanu polityki historycznej, skoro nawet do tego czasu nie powstało choćby Muzeum Zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z 1920 roku, no to nie dziwmy się, że dziś za granicą mówi się o nas bardziej jako o przegranych niż o zwycięzcach. A szkoda, bo Bitwa Warszawska z 1920 roku to była wielka operacja wojskowa, która połączyła ludzi na co dzień nie darzących się sympatią. Na ten czas ustały też wewnętrzne spory polityczne. Niemal wszystkie polskie media w połowie sierpnia skupione były na dramatycznych doniesieniach z pola walki. Informowano o zbliżającej się ofensywie bolszewickiej, ale nie zabrakło również nawoływania do walki przeciwko najeźdźcom ze wschodu. A oto reakcje najważniejszych polskich mediów na wieść o zwycięstwie wojsk polskich nad bolszewikami. Kurier Poranny. Wypędzenie hord bolszewickich z Polski. Klęska bolszewików nad Bugiem. Zwycięski pochód armii polskiej na flanki wroga. Zwycięstwo wojsk polskich. Dalsze zwycięstwa polskie. Rozbicie 5 dywizji bolszewickich. Wielka klęska bolszewików.
Polskie media poinformowały również o manipulacjach ze strony niemieckiej agencji, która 17 sierpnia podała informację o rzekomym zajęciu Warszawy przez bolszewików. Tutejsze rządowe niemieckie biuro informacyjne, Biuro Wolfa, ogłosiło dzisiaj wiadomość o zajęciu Warszawy przez bolszewików w dniu 15 sierpnia. Zaznaczyć należy z naciskiem, że wiadomość podana jest przez urzędowe źródło niemieckie. Było to oczywiście niemieckie chcieństwo, które na szczęście dzięki sile i determinacji wojsk polskich nie doszło do skutku. Gdy minęły pierwsze dni euforii w związku z pogonieniem bolszewików, polskie media z dnia na dzień przestawały mówić jednym głosem. Powoli zaczęto w mediach zastanawiać się nad tym, kto przyczynił się do zwycięstwa nad bolszewikami, a kto dążył do upadku Polski. Jak wiadomo, sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą. W tym przypadku nie mieliśmy porażki, więc do sukcesu przyznawało się wielu. W podporządkowanym Józefowi Piłsudskiemu Kurierze Porannym mogliśmy przeczytać, że naczelny wódz kieruje kontrofensywą w wielkim stylu. Z kolei w prawicowej wówczas Rzeczpospolitej po zwycięstwie nad bolszewikami wychwalano przede wszystkim związanego z prawicą generała Józefa Hallera, którego przedstawiano jako wodza obrony Warszawy i Wisły. Według Rzeczpospolitej z 1920 roku osobami, które ocaliły naszą ojczyznę, oprócz Józefa Hallera byli ówczesny premier Wincenty Witos, francuski generał Maxime Weygand, a także polegli podczas bitwy ksiądz Ignacy Skorupka i porucznik Stefan Pogonowski. Nie ma tu oczywiście wśród portretów osób, które ocaliły ojczyznę Józefa Piłsudskiego. Dlaczego? Józef Piłsudski był śmiertelnym wrogiem ówczesnej polskiej prawicy, dlatego w mediach, które wówczas reprezentowały prawicowy punkt widzenia, Józef Piłsudski nie mógł być pozytywną postacią w Bitwie Warszawskiej, mimo że to również dzięki niemu udało się rozgromić bolszewików. Media antyprawicowe nie pozostawały dłużne. Już kilka dni po cudzie nad Wisłą związany z lewicową Polską Partią Socjalistyczną Robotnik zaatakował prawicę. Teraz dopiero dochodzą do nas szczegóły tego, co działo się w Wielkim Księstwie Poznańskim, wtedy, gdy niebezpieczeństwo najwyższe zawisło nad Warszawą, gdy na polach Radzymina i Sulejówka rozstrzygały się losy Rzeczypospolitej. U wrót stolicy naród wytężył wszystkie siły dla odparcia najazdu, a jednocześnie Poznań rozbrzmiewał odgłosami namiętnej, nie przebierającej w środkach kampanii przeciwko naczelnikowi, przeciwko Daszyńskiemu, i Witosowi przeciwko rządowi i armii. Media antyprawicowe zarzucały obozowi narodowo-demokratycznemu, że zamiast wspierać Warszawę przed najazdem bolszewików udali się do Poznania, uważanego w tamtym czasie za polityczny bastion endecji, i mieli spiskować przeciwko obozowi Józefa Piłsudskiego. Stronnictwo demokratyczno-narodowe ukoronowało dzieło swojego żywota. Jego przywódcy zbiegli w godzinie trwogi daleko od frontu. Postawili własnymi rękami krzyż na zaufaniu tych środowisk polskiej inteligencji, które wciąż jeszcze wierzyły w ich patriotyzm, chociażby swoiście pojęty. Sztab Demokracji Narodowej prowadził konszachty z ambasadorami zaprzyjaźnionych potencji, obliczał i spekulował na upadek Warszawy. Jest w tym fakcie coś, co pokrywa rumieńcem wstydu czoło każdego Polaka, bez różnicy przekonań. Jak na te zarzuty reagowały media prawicowe? Gazety poznańskie, w zdecydowanej większości prawicowe, sprawę przedstawiały nieco inaczej. Przekonywano, że w obliczu zagrożenia ze strony bolszewików w Wielkopolsce i na Pomorzu zrodził się pomysł utworzenia zachodniej armii rezerwowej w obronie przed armią rosyjską i dlatego do Poznania przyjechali działacze prawicowi. W Armii Zachodniej miały się skupić wszystkie najlepsze, zdolne do walki siły tej dzielnicy, zorganizowane i dowodzone w sposób fachowo-militarny przez oficerów własnych, zaopatrywane i uzupełniane własnym wysiłkiem społeczeństwa pod kierunkiem władz państwowo-autonomicznych w Poznaniu. Ale w Warszawie pewne koła radykalno-lewicowe, lubiące przypisywać sobie rolę gwardii przybocznej naczelnika państwa Piłsudskiego, czuły się zaniepokojone. Socjaliści, którzy nie wahali się tworzyć własnych partyjnych oddziałów wojskowych, uderzyli w Robotniku na alarm z powodu Armii Wielkopolskiej. Wszystkie kłamstwa i potwarze wytrawnych w tej sztuce rozbijaczy z Robotnika socjalistycznego znajdują tu posłuszne echo. A więc, że Armia Zachodnia jest dziełem reakcji, że ma ona cele separatystyczne, że dąży do zamachu stanu, że chce usunąć naczelnika państwa itd. Tutaj należy wyjaśnić, że ówczesna Wielkopolska, w tym przede wszystkim Poznań, to był polityczny bastion endecji, ówczesnej polskiej prawicy. Tam marszałek Józef Piłsudski generalnie nie był mile widziany. Tam swoje wpływy od wielu lat, jeszcze w czasach zaborów, rozwijały ugrupowania narodowo-demokratyczne związane z Romanem Dmowskim. Być może byłoby to zbyt duże uproszczenie, ale w pewnym sensie centralna i wschodnia Polska to były obszary, gdzie dużą popularnością cieszył się marszałek Józef Piłsudski, natomiast centralno-zachodnia Polska to wpływy endecji. Dowodem niech będą te dwie mapki, które pokazują poparcie partyjne w wyborach z 1922 roku.
Lewicowa Polska Partia Socjalistyczna, partia, z której wywodził się Józef Piłsudski, największe poparcie miała właśnie w części wschodniej, centralnej również na Górnym Śląsku. Natomiast największa prawicowa lista Chrześcijański Związek Jedności Narodowej największe poparcie miała w Polsce centralnej, północnej i na zachodzie. I ten podział na linii prawicowy Poznań kontra Warszawa, gdzie urzędował w Belwederze Józef Piłsudski, był widoczny w ówczesnych polskich mediach, również przy okazji Bitwy Warszawskiej. Lewicowe gazety wspierające Józefa Piłsudskiego podnosiły głos, że oto w godzinie wielkiej próby najazdu bolszewików główni politycy prawicy, zamiast bronić Warszawę, udali się do prawicowego Poznania, w domyśle oczywiście po to, aby spiskować przeciwko Piłsudskiemu, licząc zapewne na jakąś próbę przejęcia władzy w kraju w przypadku zajęcia Warszawy przez bolszewików. Media prawicowe oczywiście dementowały te informacje i przekonywały, że chodziło przecież o mobilizację Polaków w obliczu zagrożenia ze strony bolszewików, a nie o spiskowanie przeciwko naczelnikowi państwa. Na szczęście skończyło się dobrze. Polacy, czyli zarówno Józef Piłsudski, jego ludzie, Józef Haller i ponad 100 tysięcy polskich żołnierzy dało łupnia bolszewikom. I niezależnie od barw politycznych Polacy potrafili się wówczas zjednoczyć, by odeprzeć zagrożenie, jakim był komunizm. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, skąd wzięło się sformułowanie cud nad Wisłą. O cudzie nad Wisłą pierwszy pisał redaktor Stanisław Stroński, który 14 sierpnia, czyli w momencie, gdy pod Warszawą trwały już walki z bolszewikami, na łamach Rzeczpospolitej porównał ówczesną sytuację Warszawy z dramatycznym położeniem Francji z 1914 roku, gdy Paryż bronił się przed wojskami niemieckimi w bitwie pod Marną. Dzisiaj wojska Sowietów podeszły ku Warszawie tak blisko jak wojska generała von Klacka pod Paryż w przeddzień owej wiekopomnej bitwy. Gdy w jutrzejszą niedzielę zbiorą się miliony ludności polskiej w kościołach i kościółkach naszych, ze wszystkich serc popłynie modlitwa. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, ojczyznę wolność zachowaj nam, Panie. Błogosławiony tą modlitwą ojców, matek, sióstr i małej dziatwy o ziszczeniu się cudu Wisły. Żołnierz polski pójdzie naprzód z tym przeświadczeniem, że oto przypadło mu w jednej chwili w naszych tysiącletnich dziejach być obrońcą ojczyzny.
Ten cud nad Wisłą w późniejszych latach wykorzystywany był przez przeciwników Józefa Piłsudskiego, którzy kwestionowali jego zasługi w czasie Bitwy Warszawskiej. Przekonywano bowiem, że zwycięstwo nad bolszewikami to po prostu cud, opatrzność Boża, a nie zasługi naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego. A w rzeczywistości Bitwa Warszawska z 1920 roku to zarówno cud nad Wisłą, ale także siła i determinacja ówczesnych elit politycznych i całego polskiego społeczeństwa. I choć media kilka dni po zwycięstwie nad bolszewikami powróciły do sporów politycznych, to jednak dziś powinniśmy być dumni z tego zwycięstwa. Dajcie znać, co sądzicie o przekazie medialnym z czasów Bitwy Warszawskiej. Jak według Was dziś zachowałyby się polskie media w przypadku podobnego zagrożenia dla państwa polskiego, jak w połowie sierpnia 1920 roku? Zachęcam również do lajkowania i subskrybowania kanału Historia w Mediach, gdzie niebawem pojawią się kolejne odcinki na temat najważniejszych wydarzeń z historii Polski widzianych oczyma ówczesnych polskich mediów. Do zobaczenia.